A tak dzisiaj będzie wyglądało moje śniadanie. Pod spodem mam dip. I teraz słuchajcie tak. Na czubku łyżeczki pieprz cayenne, przyprawa myśliwska, która ma w sobie różne ziółka, roszpunka, łyżeczka cukru. Do dipu i olej lniany. Zaraz wkroję pomidorki. Do tego ser sałatkowy ziołowy i ogórek. To wszystko wymieszam i będę wcinać, dlatego że jest przepyszne po prostu. Do zobaczenia. Przy śniadaniu <clears throat> siedzę na magicznych wrotach. Tutaj macie mój profil, wejdziemy w niego. I numery telefonów do mnie. I es em esowe. Tutaj i czym się zajmuję. Także jestem podłączona, a w międzyczasie śniadanko. I oczywiście ładne, o, magiczne wrota. A tak wygląda już wszystko pokrojone. Teraz tylko wystarczy wymieszać, zaraz to będę robiła i wcinać. Takie jest dzisiejsze śniadanie. Witam kochani ponownie, już tym razem z tej perspektywy. Dzisiaj taki kompletnie podomowy vlog, dlatego ja też w podomowym outficie typu fryzura na, yy, o, fryzura na szoguna, opaska na włosy, żeby tu nic nie przeszkadzało. Przed śniadaniem, które Wam pokazywałam, nagrałam już dwa filmy. No i właśnie, yy, będą to filmy o użyciu czarnej świecy, tylko że dlaczego dwa? Bo zaczęłam <laughs> nagrywać filmy po angielsku. Wczoraj wrzuciłam jeden film z angielskimi napisami, co było prostsze, bo po prostu można było w translatora tłumacza <coughs> to wszystko wrzucić. Ale znowu, jeżeli chodzi o obrabianie tego filmu, to była jakaś czysta tragedia po prostu, żeby te napisy dopasować. Więc postanowiłam zrobić z siebie um, ma-, małpkę cyrkową i nagrać film po angielsku. Wy macie tą samą wersję w języku polskim, nawet bym powiedziała lekko rozszerzoną, bo jakby to jest mój język ojczysty i wiem, co mówię. Natomiast po angielsku nagrywam po to, żeby również osoby, które nie znają języka polskiego, a są zainteresowane magią, mogły bardzo ciekawe rzeczy posłuchać. Oczywiście mój angielski jest pod tytułem Kali chcieć jeść. Co nie dopowiem, to się chyba douśmiecham na tych filmach. Ale dlaczego o tym Wam mówię? Dlatego, że każdy ten angielski film będzie z inną miniaturką, czyli będzie, że jest wersja angielska, po to, żebyście dwa razy tego samego, kochani, nie oglądali, bo to mija się Z celem. Zobaczcie, co tu się dzieje. A! Co tu się dzieje na kolanach po prostu. Na kolanach się dzieją różne kocie ciekawe rzeczy. Takie ciekawe rzeczy się dzieją na kolanach. Tak, także w każdym razie taki jest mój szczwany plan. Myślę, że ten rynek angielski również potrzebuje troszeczkę naszej wschodniej magii, że tutaj nikt takich rzeczy do tej pory nie robił. Przypuszczam, że po pięćdziesiątym filmie zacznę mówić normalnie, bo się nie będę wstydzić. To nie jest tak, że ja nie umiem angielskiego, ale mam w mózgu taką klapeczkę, blokadkę, która powoduje, że w momencie, kiedy ja próbuję coś powiedzieć po angielsku, to mam tak, e, czy ja to dobrze mówię i w ogóle zła wymowa i nie akcent, w ogóle wszystko, ale przełamuję to. Także nie będziecie się mylić, te filmy dla Was będą zupełnie normalne, natomiast te filmy po angielsku będą z innymi miniaturkami, tam będzie na takim papirusie napisane Love Spell Magic in English, tak? English version, więc nie będziecie musieli tego dwa razy oglądać, ale zachęcam do obejrzenia końcówki filmu, bo już po całym filmie są wpadki. To, co jest wypikane, jest przekleństwem, od razu mówię, dzisiaj ten film wrzucam. Yy, także zachęcam Was do obejrzenia tego filmu chociażby na końcu, bo fajnie, myślę, to wygląda i takie rzeczy też będę umieszczać, póki się nie nauczę i gdzieś mi ta blokada moja nie odejdzie. A potem może zaczniemy wersję hiszpańską, ale do tego już długa droga. <laughs> Także tak, dzisiaj jestem w domu i to będzie taki vlog podomowy, tutaj nie będzie się nic bardzo ciekawego działo, dlatego jestem właśnie w tym designie domowym. I słuchajcie, ja Wam już pokażę, tylko szkoda mi kota zrzucać, ale już Wam pokazuję, jak to wygląda. Oczywiście papucie na nogach, dresiczki, które zobaczycie w tym, w, ojej, jak to się w holu. Dresiki są fajne, bo są cienkie i mają yy, tą, no, gumkę bar- bardzo wygodne. I mam bluzkę, zaraz zobaczę, czy będzie ją widać, z takim trochę, słuchajcie, dresowa bluza z takim napisem, yy, lekko mi to motocyklowy styl przypomina, ja bardzo taki styl lubię. Oczywiście świecę się, błyszczę, jestem nieuczesana, niezrobiona, bo po filmie już zmyłam makijaż, bo i po co ma ten makijaż być w domu. U mnie w kominku pali się rytualna świeca, słuchajcie. Tu jedna, w drugim pokoju kolejne. Także dzień jak co dzień. Oczywiście jestem na magicznych wrotach dostępna. A, i jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Słuchajcie, mam talizmany. Mam talizmany runiczne w formie, w formie magnesów. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, o, one są po pięć złotych.
Ktoś jest zainteresowany, to ja proszę bardzo na miłość, na finanse, na ochronę i na zdrowie. Tak to wygląda. Mam jeszcze łapacze snów do samochodu. Także tutaj możecie do mnie pisać i będę w razie czego wysyłała. A to chyba tylko tyle na teraz. Jeszcze mam nadzieję się odezwę. Pa, pa! I witam Was ponownie. Dzisiaj faktycznie jakiś taki totalny marazm jest. Nawet za bardzo nie dzwonicie. Ale wiecie co? Ja się w ogóle przyzwyczaiłam, nie wiem dlaczego, że we wtorek to generalnie mam bardzo, bardzo mało telefonów, jeżeli chodzi o magiczne wrota. Nie wiem dlaczego, czyżby we wtorek wszyscy aktywnie uczestniczyli w pracy, bo w poniedziałek jeszcze nie wiedzą, co ze sobą zrobić. No być może, być może. Może tak faktycznie jest. Dobrą rzeczą, którą zrobiłam, a właściwie nie ja zrobiłam, to jest przegląd samochodu. Dlatego, że słuchajcie, co roku staram się, żeby ktoś mi sprawdził filtry, oleje, czyli takie jakieś coś tam jeszcze, ja się na tym nie znam, to ma funkcjonować po prostu. No ale właśnie jakieś takie podstawowe rzeczy, które to są tak no, wymienne. I pan tutaj wziął samochód, który ma blisko warsztat, wziął samochodzik, zrobił, przyprowadził, także nie musiałam nigdzie jeździć i cudować. Bardzo fajnie, mam wszystko wymienione i na następne dziesięć tysięcy, piętnaście tysięcy kilometrów starcza. A że ja dużo jeżdżę, bo przecież wiadomo, że praca w Warszawie, ewentualnie w Łodzi, więc jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę i może to nie są wielkie odcinki, ale są częste. Dlatego wiadomo, że ja to gdzieś tam wyśmigam. No ale już jedna rzecz z głowy, a że mamy taką pogodę, wiecie, już trochę ku wiośnie się ma, <laughs> to yy, no już muszę takie sprawy pozałatwiać, żeby potem po prostu nie myśleć. Chciałam jeszcze, oglądałam sobie aparaty na Allegro, słuchajcie, i teraz jest zagwozdka. Aparat dobry i drogi, czy średni i tani i, i generalnie nic nie kupuję, bo to jest tak, ja nagrywam dosyć dobrym aparatem, słuchajcie, wy macie tutaj filmy w Full H D, bo tak, ma odchylany wyświetlacz, dlatego czasem zerkam na bok patrzeć, co tutaj z tyłu widać, czy, czy jakoś coś tam, nie wiem, nie, nie, nie gryzie się bardzo mocno. I on dobrze nagrywa, tylko jest skubaniec po pierwsze ciężki, więc jak ja go już teraz trzymam, to jak widzicie zmieniam rękę, bo mnie po prostu ręka boli, to jedna sprawa. Do vlogów się mało nadaje, bo w domu to fajnie się nim nagrywa, a jak idę po ulicy, to widać, że coś nagrywam i w ogóle tak jakoś dziwnie. I no ciężki, ciężki, więc ciężko go wynosić generalnie. I chciałam jakiś taki mały aparat do vlogów, ale jeszcze nie mam takiej sumy pieniędzy, którą mogłabym na to poświęcić, więc na razie faktycznie oglądam i myślę, że po prostu sobie chyba pozbieram na ten lepszy i droższy. No bo to ma być na długo, nie na raz. No i ten oczywiście już wszystkie plastiki odpadają. Aparat, który ma, słuchajcie, nie wiem, dwa lata.
Chyba dwa lata. Już zaczynają te gumki tutaj wszystkie odpadać. Ostatnio nawet ktoś wziął go w rękę i powiedział, żeby w aparacie odpadały gumki. No odpadają. A już może oprę tu o moje miśki. O, wygodniej troszeczkę mogę, mogę teraz do Was mówić. No i odpadają wszystkie gumki i mamy... Cały czas się wyłącza, bo on sobie jakoś szarpie sam ustawienia, nawet jak wezmę na manualny tryb i coś tam poustawiam, to w sumie w filmie to mam tylko tryb albo high, czyli jest jaśniejszy, albo jakiś tam jakiś i to się i tak jakoś przestawia. Strasznie, strasznie jest niewygodne. No, także ty to zrobiłam i co jeszcze? A, i usunęłam kurze z tego pokoju, bo ja nie robię wszystkiego naraz, ja robię sobie wszystko po kolei. I na przykład dzisiaj właśnie było to robione, czyli usuwanie kurzy z tego pokoju, a tamtym pokojem zajmę się jutro, dlatego że jutro też nagrywam filmy. Słuchajcie, jak ja oglądam tą angielską wersję, to mnie po prostu brzuch boli ze śmiechu. Kali chcieć jeść. Ja myślę, że to jest zrozumiałe, tak? Ale nie o to chodzi, żeby to było piękne. Ja też jak mi się tak lepka w głowie odkoduje, to też będę mówiła normalnie, bo ja wszystko rozumiem, a powiedzieć to mam po prostu jakieś, nie wiem, synapsy mi w mózgu nie <laughs> działają zwyczajnie. No ale tak to, tak to czasem bywa właśnie. Przecież nikt nie będzie cały czas pił, żeby za przeproszeniem rozluźnić język do filmów, prawda? Trzeba to zrobić zupełnie normalnie. Jutro też nagram jakąś angielską wersję. Będę wrzucała podwójnie właśnie dla Was i, i, i dla reszty świata, że tak powiem. Ale żeby to się wprawić, tak? Bo jak będę to robiła co tydzień, to po, tu powiem, a, a potem już zapomnę. Także pomyślałam, że będę to robiła po prostu wcześniej. Taki pomysł. Częściej, nie wcześniej, częściej. I co? I w sumie już nic nie zrobiłam. W zasadzie będę się z Wami żegnała, bo teraz następują czynności następujące. Będę miała troszeczkę spraw karcianych. To mi tak zajmie do dziewiętnastej. Potem mam sprawy rytualne, to mi tak zajmie do dwudziestej trzeciej. Mam wszystko w kalendarzu zapisane, więc tu nie ma mowy, żeby coś opuścić. I, a w zasadzie o dwudziestej trzeciej to już wypada iść potem spać, więc nie sądzę, że będę się włączała, żeby się tylko z Wami pożegnać, więc teraz się pożegnam, wrzucę tego vloga domowego i po prostu sobie go obejrzycie. Właśnie z tą ciekawostką typu angielska wersja wróżki Joanny. Nie oglądajcie, słuchajcie. Ja Wam tylko mówię, ten pierwszy film o czarnej świecy, który się pojawia, od minuty piątej możecie oglądać, bo tam są wszystkie wpadki. Znaczy te, te radośniejsze. To warto. Resztę niekoniecznie. Trochę jeszcze teraz pooglądam w międzyczasie YouTube'a. Zobaczę, co tam koleżanki ponagrywały, co tam się w świecie YouTube'owym dzieje. Mój telewizor, ja się ciągle zastanawiam, czemu ja go mam chyba z przyzwyczajenia, bo Na przykład o, o tych całych aktach, które wyszły. Bolka Bolesława. A był taki Bolesław wstydliwy. Ha. No, w każdym razie to obejrzy- wiem tylko dlatego, że byłam w gościach i leciał w tle telewizor. Bo ja generalnie telewizora nie włączam. Czasem, żeby zobaczyć magiczną T V albo, yy, albo T V N, ale to tak, jak kiedyś się oglądało takie programy ezoteryczne z zapartym tchem, naprawdę, bo tak było, to teraz słuchajcie, są to ciekawe odpowiedzi na pytania i tyle. Tak niewiele można dla siebie wyciągnąć jakiejś wiedzy, wiadomości, więc po prostu kogo uwielbiam, tak jak na przykład Newiego albo tarocistkę Beatę z E Z T V, Magdalenę Rutkowską-Odero. No są osoby, które po prostu kocham, bo są sympatyczne i fajne, to sobie włączam i sobie patrzę tak nawet, żeby zobaczyć, jak wyglądają, sobie pomachać z tej strony ekranu, a całą resztę krzyczących i mm, pysznych, ale niesmacznych <laughs> osób to nie oglądam, bo mnie po prostu nawet nie tyle, że denerwują, tylko to, no ja się lubię wieczorem wyciszyć, po co mam się denerwować, że ktoś skacze i opowiada o genialności wszystkiego swojego. A sporo jest takich osób niestety. Genialność siedzi w kącie, prawdziwy mistrz siedzi w kącie i prawdziwy mistrz do prawdziwego mistrza walą tłumy. Wszystko po cichu, skromnie, tak mi się wydaje. Tak, ale mam swoje mm, sympatyczne osoby, które bardzo serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Jest kupa fajnych, e, ezoterycznych ludzi, których poznałam i to ta praca w telewizji nawet to mi dała. To jest fajne. No, rozgadałam się, patrzę, że już tutaj naprawdę pięć minut do Was mówię. Dobrze, także żegnam się z Wami na dzisiaj. Taki vlog podomowy, bo nic nie robię. Jutro też nic nie będę robiła, ale przypuszczam, że vloga nie będę nagrywała, bo chciałabym z tym angielskim. Może powinnam w ogóle te wszystkie śmieszne rzeczy umieścić i wtedy bym miała oglądalność jak Wardęga. Tak, myślę, że tak. No, w każdym razie do zobaczenia i papa, i ściskam Was i przypominam, że zawsze możecie do mnie dzwonić. Telefon, mail macie zawsze z tyłu ekranu, z tyłu ekranu, nie z tyłu ekranu, z tyłu filmu. Yy, I oczywiście wróżby, rytuały, talizmany. Dzisiaj yy, wysłałam swój jeden talizman drzewa życia. Był w filmiku o yy, co się znajduje w mojej magicznej torebce. To był mój talizman i miałam zrobiony drugi. Tylko, tylko yy, dwa były zrobione, także to są dwa niepowtarzalne. Mam ja i no nie, mam nadzieję, że jutro już tym poleconym listem dojdzie do tej jednej, jedynej osoby. Także słuchajcie, no i polecam te, te właśnie runy, które Wam dzisiaj pokazywałam, także też możecie do mnie w tej sprawie napisać. Zostało mi jeszcze trochę, miałam to w zasadzie zrobione bardziej dla, dla siebie, no także mogę powysyłać, jakby ktoś chciał dużo czy, czy, czy coś, to, to będzie ciężej, ale tak to to się da. No, także zapraszam bardzo, bardzo serdecznie i papa, i miłej nocki, i kiedykolwiek to oglądacie, może miłego dnia. Pa, pa!